Witajcie, jest 22:44, a my kontynuujemy Condemned 2. Ostatnio przeszliśmy drugi level, teraz zajmiemy się trzecim, czyli Commuter Trucks. Dobra, ja trochę zwiększyłem jasność w grze, bo w ostatnich dwóch odcinkach było trochę za ciemno. Nie żebym bał się ciemności, ale po prostu to trochę denerwuje, jak jest tak ciemno, że praktycznie nic nie widać. No a na dodatek po renderingu jeszcze jest ciemniej i wy możecie mieć po prostu problemy z oglądaniem. Dobra, koniec zbędnego gadania, rozpoczynamy misję.
God damn it, where's our fucking transport?
I'm en route, 2 minutes tops.
Yeah, you better make that one, and there ain't no waiting for this table.
English, LaRue.
Get your ass here or we're toast!
Roger that!
Fuck.
That should buy us some time.
Sir, Mr. Thomas is still back there.
He'll find his way. He lives in this filth.
Thomas, this is the game. We'll secure the area until the chopper arrives. Find your way around.
Use Mother? We have Van Horn. That was the objective.
Dobra, nasi ziomkowie odcięli nam drogę. Niestety nie możemy iść z nimi. Clean this shit up. Okej. Dobra, już słyszę tu gdzieś tego. Właśnie tutaj jest. Nara. Sonic Emittera jednego mamy już zniszczonego. No i lecimy dalej, musimy się dostać do transportu jakąś inną drogą. Damy sobie radę, tak jak powiedzieli nasi ziomkowie, że żyjemy w tym gównie, więc sobie damy radę. Oczywiście. O, pamiętacie manekiny z jedynki? Ha, ale ja sobie najpierw przeszukam jeszcze teren tu trochę. Bo słyszę tu gdzieś ulatniający się gaz. O, właśnie tutaj. Uciekaj! Wow! Ogień przeszedł przez drzwi, jebany. <laughs> Dobra, bierzemy z powrotem naszą broń. Nie, co ja wziąłem za gówno? O, mam track light. A może to było lepsze po prostu? Nie, to ma wszystko gorsze. I damage, i speed, i reach, i condition. Więc lecimy z tym. Dobra. Cześć, panie manekinie.
You're dead, okej. Witam. Motyw z jedynki praktycznie ten sam, nawet te same manekiny są. Jak widać. Okej, ale oni mnie nie obchodzą, ja lecę dalej. Zamknięte drzwi. Na dół raczej nie zejdę, więc lecimy do góry. Co tu pisze? Don't come up here. Dobra, nie przyjdę, ale przyjdę i tak. Spieprzaj krzesło. A czekajcie, tu na górę? Nie, nie da się wejść. Te krzesło muszę odsunąć, bo drzwi nie mogę otworzyć. Dobra, już mogę. Czy jest tu jakiś ziomek, który nam... O, już kogoś mam. Ale nie widzę go. Ale słyszę, jak drze ryja gdzieś tam w oddali. Co tu jest? Zdrowie, ale mi zdrowie niepotrzebne teraz. Hej, idioto, chodź tu. Ja go rozwalę tak. Łap bombę, debilu! Ciekawe, czy przeżył. Przeżył, jebany. Ło! Ty chuju, przeżyłeś taką... Ale mi napierdolił. Burnejka znowu. Kurde, prawie nie żyje. Ja sobie po życie może pobiegnę lepiej. Bo mnie zaraz jeszcze zabije i będzie wstyd. Już i tak zginąłem dwa razy. Spierdalaj. Ile ty masz zdrowia, ty chuju głupi? Patrzcie, jaki cham. No nie, nie mogę z niego. Come on, giń! Ja pierdolę. Wow, w końcu zginęłeś, no. Cud natury, co z tobą teraz zrobić? Wyjebie ci... O, jakąś skrzynkę. Dobra, to była ciężka walka. Niestety nie mam zdrowia, ale... Znaczy nie mam apteczek żadnych, ale... Ale mam prawie pełne zdrowie. Toilet seat, może sobie wezmę lepiej... Nie, pręt jest lepszy już od tego. Chociaż w sumie damage ma mniejszy. Ma reach taki sam speed. Dobra, biorę lepiej to. To jest lepsze. Okej, co teraz? Tu znowu krzesełko jest do usunięcia. Dobra, zaraz wam coś fajnego pokażę, bo warto na to zobaczyć. Eat shit and die. Wiecie oczywiście, kogo to cytat, już nawet go cytowałem chyba raz tutaj, na tym let's playu, ale nie jestem pewien. A jak nie wiecie, to oczywiście jest to cytat Duke Nukema. Dobra, tu jest antena.
We have just received breaking news from Tony Rhodes live above Trenton District, where massive fires and riots have broken out. Tony, can you hear me?
Yes, Sarah. Has engulfed the Attitude Plaza near the Walker Doll Factory.
Governmental agencies, including the SCU and the local PD, are in riot now fighting bloody battles with random groups below us. The rioters appear to be pouring out of buildings and pushing the law enforcement officers back. Oh, shit! We're taking fire! Well, we're taking fire! Get us out of here!
Okay, thank you, Tony, for the update. Is he all right? We'll be right back. This is City News.
Niezły rozpierdol gdzieś tam jest. Okej, zobaczymy, co jest na tym balkonie. Chyba nic ciekawego. O, już widzę ziomków tam, ale to chyba tam, gdzie wcześniej byłem. Oni się tam dalej biją. Tak, to jest tam, bo tam jest ten ogień. Dobra, ale przyda mi się najpierw jakaś broń, bo wywaliłem mojego toilet seata, ale tam chyba było obok baseball, nie? Tak, tam stoi baseball, to ja lecę po tego baseballa. <laughs> Kurwa, jakiś debil do mnie napisał, ale nie, to nie jest debil, to jest TV Online Game. Tak, to debil jednak. <laughs> Napisał do mnie wiadomość, jak widzieliście po prawej stronie. Myślałem, że mnie rozłączyło z PS Networka. Dobra. Muszę następnym razem chyba neta wyłączyć, bo ten idiota będzie teraz pisał <laughs> wiadomości. Okej. Musiał sobie akurat teraz wejść na PSN-a, nie? We killed you before and we'll do it again. Dobra. Co? We killed you before. Kiedy? Dobra, wbijamy tu i tu jest gdzieś gdzieś Sonic Emitter. Okej, jest tu kto? What? A ty, że wylazł z kibla. No. Nie lubię tego, jak oni fejkują atak. Kurwa, jeszcze drugi tu jest. Nie. Tak. No jasne. Mam tyle zdrowia, że zgiń. Kurwa, nie zginął. To może ty zgiń. No, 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 no. Fuck you! Nie zabijajcie mnie jeszcze, ja chcę przeżyć to. Przynajmniej chwilę. Dobra, jakoś muszę to... Dobra, naładowało mi się trochę zdrowia. Oni się chyba tam biją.
LaRue, help me with the harness while I get the body into position.
Jest pręt. Kurwa! Kurwa, nie, nie zabijesz mnie. Nie dam ci się, jebańcu. You sick fuck. Dobra, udało mi się go zabić. A tego drugiego? Okej, on już tego drugiego zniszczył, a ja szukam teraz Sonic Emittera, który jest obok mnie. A, żebym trafił. Dobra, teraz trafiłem pięścią. Okej, to lecimy dalej. Czy jest tu jakieś zdrowie dla mnie? Ja lepiej patrzę teraz za siebie, bo jeszcze mi ktoś przyjebie od tyłu. Dobra, to już byłem, tak? To już byłem. Czyli gdzie indziej muszę iść. Czyżby po tym... O, wylogował się idiota, już nie będzie pisał. Dobra, czyżby... Tu miałbym iść? Gdzieś? Use the zipline, okej. Woohoo!
Łapy ci się nie spaliły, Ethan? <laughs> Lampę rozjebałeś. Okej, coś tu jest, jakaś lepsza broń może? Jest drabina do góry, a tu mogę wejść? Tak, też, ale tam jest koleś z tego co widziałem, więc lepiej go od góry zaskoczę. Okej, kolejna komórka. Save. Mamy cegły. Gdzie ten koleś jest? On gdzieś tu stoi. Gdzie ty jesteś, co? Tam stoi ten świniak. Wygląda jak koleś z Manhunta. Nie główny bohater, tylko niektórzy kolesie z Manhunta właśnie tak wyglądają, takie maski świń mają. No, cegłami go poobrzucam tam trochę. Hej! Łap cegłę! Kurwa, nie! Dobrze! Zajebiście trafiłem, dobra, jeszcze raz. Nie, nie da się tak chyba. Tak nie zrobię tego. Press hold to drink. Flacha. Okej, zejdziemy na dół. Ale zanim wyrzucił tą flachę, to już był głos, że się rozbiła, dziwne. Dobra, bierzemy ten pręt. Ej, pręt, nie cegłę. Patrzcie, mogę cegły wyrzucać na dół. Dobra, ale daj mi ten pręt, co? Rebar. No kurwa. Okej, zajebiście. Schodzę na dół do tego ziomka.
Hold them back!
Cześć. Ty masz broń, ja wiem o tym, ale zniszczę cię i tak. Ała.
There, I got it.
Giń w końcu! Kurwa, zdychaj! Okej, udało się. Mam broń, mam 4 naboje do niej. Tu mam flachę. Tak, poza tym chyba ktoś do mnie idzie. Ale tego nie jestem pewien do końca. Dobra, zdrowie, please. Jest. Jest shotgun i mam do niego więcej naboi, więc się przyda bardziej niż ten śmieszny pistolecik. Dobra, mam 5 naboi, to w sumie od jeden więcej, ale shotgunem łatwiej trafić. Dobra, no to co? Tutaj trzeba teraz coś zrobić. Jakoś szybko się przebiec. Nie pamiętam, gdzie tu się biegło, ale zaraz zobaczymy. Move boards. Spierdalaj. Dobra, padł. No, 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 chodź na dół. Aha. Dobra, fail. No ej, kurwa. No. Tu gdzieś się biegło teraz. Ich jest tu nieskończoność z tego co pamiętam. No już nie mam broni, fajnie. Ej, otwórz! Otwórz! Idiota. No jasne. Mogę ci teraz tym napierdalać. Dobra, zabiję go.
Dobra, padł kolej z maską gazową, ale ten idiota mi nie chce otworzyć drzwi. Więc muszę sobie jakoś inaczej dać radę, ale jak? Tu nie przejdę. Tam się napieprzają ostro. Leru mi nie chce otworzyć. Tu widzę... Tu chyba muszę iść, dobra, już chyba widzę. Jakoś ich muszę ominąć teraz, żeby mnie nie zabili. Czy jest tu jakieś inne wejście? Chyba nie. Tam coś spadło na dół, nie wiem nawet co. Tutaj nic nie ma. No kurwa nie. A jest, tu jest wejście, dobra, nie zauważyłem, że siatki tu nie ma. Widzę gdzieś... Tu jest. Ale żem trafił. Dobra. Tu jest mój ziomek.
What the hell's going on?
No nic mi nie chce odpowiedzieć, co za kretyn. Okej. Tu jest idiota, ale mu nic nie muszę robić, go cegłami mogę obrzucać, ale to nic nie da. Tylko go zabiję. A i tak on mi nie przeszkadza teraz tutaj. O! Pamiętacie tego kolesia? To go... On na początku... Wtedy mi tą cegłą przypierdolił i ten pierwszy level się wtedy włączył. Ten zjebany. No chodź, chodź, chodź. Teraz jesteś cienki, co? Ty cienki jesteś i już nie żyjesz chyba. Żyjesz! No, come on, come on. Zginiesz w końcu? Umrzyj! Ale się rękami trudno walczy, znaczy długo strasznie. Dobra, padniesz. Masz z bani na koniec i giń, kurwo. Okej, czy tu mogę wejść? Nie. Czyli muszę zapierdalać tutaj. Oho. Coś się dziwnego stało, lepiej stąd uciekam. Jest broń. No nie, nie najlepsza, ale deski lepsze niż... What the
Ooh. Ooh.
Who's there?
Are you one of them? Do you make the sound? Huh? Hmm. You look normal enough, but it's hard to tell sometimes.
What?
The dark blood, the Metal Kings, the aura. Here.
Do you know these people?
Don't want to know them, but they know us.
Ethan, come in. Are you there?
Rosa!
You're all right.
Talk to me. I've lost contact with the team.
Bastards.
Sounds like I missed something.
Nothing I can't take care of. Tell me, why was finding Van Horn so damn important?
Don't really know. I was hoping you could tell me that.
No fucking clue.
We need to talk.
Hang tight. I'm on my way.
No ten level był wyjątkowo krótki. I udało mi się już stungana zdobyć, czyli mam już w końcu paralizator, który ma tylko 3 strzały na cały level. Już nie jest tak, że się ładuje jak w jedynce. Co zrobiłem? Sonic wszystkie, Player Responses wszystkie, News Reports jedno gdzieś ominąłem, a tak bym miał golda. I Optional Objectives Destroy Meth Labs 2 na 2. Jestem po prostu genialny. No dobra, no to co? Ja tak pomyślałem, że tego let's playa będę nagrywał po levelach, więc na dzisiaj koniec. Dość krótki odcinek, chyba jeden, tak mi się wydaje przynajmniej. No ale co? Więc to tyle, więc... <laughs> Więc to tyle, więc... Okej, no to do następnego let's playa. Cześć i do następnego let's playa.